Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w ustaweczce Hearthstone. Mamy Ragnaros, Władca Ognia i Jim Raynor, czyli krążownik. Wiecie co, spróbujemy sobie na Ragnarosie. Mamy bestie, demony, kolco zwierzę, mechy i nieumarli.
To jaką tym razem obierzesz strategię?
No i dobra, mamy tutaj magiczną szablobestię, złowieszcza prorokini. No, szczerze mówiąc, wszystkie średnie, ale z drugiej strony możemy zrobić tak, troszeczkę ją wzmocnić. Będzie miała dwa cztery. No tak, bestie, demony, kolco zwierzę, mechy nieumarli. Niestety są kolco zwierzę, które niestety jak dobrze trafią, to nie ma na nich bata <laughs> za mocnego. I tak się zastanawiam, kim bym chciał, czym bym chciał pograć. Bestie ostatnio trochę mieliśmy, kolco zwierzę również i nie wyszły, mechy, nieumarli, demony też po nie wychodziły, więc zobaczymy, poczekamy i damy szansę tutaj grze nam zasugerować, czym powinniśmy grać. Okej.
Witaj ponownie.
Dobrze, że jest teraz kolej na karczmę, bo nie kupiłbym nic z tego, co mamy.
I jeszcze możesz się odkuć.
No i fajnie. <clears throat> Mamy remisik. Remisik. No tak. Dla mnie to jest remisik, jak zwyciężamy, <laughs> więc dobra. No i zobaczymy, co nam się tu pojawi ciekawego. Będzie coś, czy nie będzie. Okej, Mecha Gnom brzmi całkiem sympatycznie.
Oby tak dalej.
Specjalizuje się w relacjach ludzie-mechy.
Możemy zrobić tak, troszeczkę wzmocnić jeszcze raz naszą nagę. No i to by było tyle. W następnej rundzie kupimy jakichś dwóch stronników. Fajnie by było, jakby to były może mechy jakieś. To by można było już fajnie dopakować, tym bardziej, że już mam mecha gnoma i musimy iść do góry z karczmą, żeby w końcu uzyskać tego mojego ziomeczka, którego zawsze chcę, czyli złomowa lansjerka, czyli lepszy, lepszy tak naprawdę mecha gnom. Ale możemy mieć to i to. No ale to jeszcze troszeczkę nam brakuje do wyższego poziomu karczmy.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Dobra. Uda się, nie uda się. Tak, udało się. Dziś mamy szczęście, bo trafia idealnie <laughs> jak powinno. No i koniec ze szczęściem, ale chyba weźmiemy eksperta. Po odświeżeniu karczmy daj tamtejszemu stronnikowi z prawego skraju plus dwa do ataku i odrodzenie. To jest dobre. Widmowy, tak, na, tak naprawdę widmowy też by był dobry, ale ja nie mogę mieć za bardzo jeden gatunek przeważający, bo będziemy mieli problemy. Hmm. Teoretycznie by było lepiej tego wzmocnić, ale my go nie będziemy długo trzymać, więc wzmocnimy mecha gnoma.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No okej. Dobra. Dobra, no powiem wam, to szczęście nam się skończy w końcu, jeśli chodzi o y, kierunek ataku i to przeciwników nas i odwrotnie. No ale dobra, trzeba korzystać, póki y, tak mamy. No i co? I byśmy musieli jakieś mechy pokupywać.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No i problem jest taki, że nie mamy. I to jest duży problem. Zrobimy tak. Damy plus jeden w ataku. No i sobie damy oczywiście karczmę. Tylko w następnej turze otworzy się mały skok czasowy. Będziesz mieć dwie sztuki chronum. I problem z chronum jest taki, że wiecie co? Że nie da nam nic związanego z mechami. Tak myślę. No a mamy tak, kolco zwierzę, nieumarli, mechy i demona naga. Co prawda mamy wszystkich innych, więc jakaś minimalna szansa jest na te mechy, ale raczej coś czuję, że da nam jakieś takie, wiecie co, mm, takie bez rodzaju karty. A ja bym chciał jakieś mechowe. Na przykład mechagnoma lepszego.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Okej. Okay. Zaraz zobaczymy. No dobra, ma dużo kart. No i ma niestety nieumarłych. Więc troszeczkę nam te nieumarłe tutaj yy, przysporzą problemów. No tak. No i moi drodzy, w tym razem się skończyło szczęście, ale obojętnie jakby zaatakowały i tak nie mielibyśmy szans. To który on ma poziom karczmy, moi drodzy? Drugi. No dobra, no to faktycznie może mieć tyle kart. No właśnie. Nic z mechami już widzę. O, jest. Okrzyk bojowy Agonia otrzymuje spiczastą strzałę. No i co byśmy zrobili? Yy, wziąć tego mecha? Na początku nie, Oksarona nie chcemy. Prowokacja tego też nie chcemy. Otrzymuje zaklęte lasso. Powtórz na początku też nie bardzo. Zagraj po kupieniu, wybierz główną odkrywczynię na twoją drugą moc specjalną. Odkryj stronnika z twojego poziomu, kosztuje jeden więcej po każdym użyciu. No i co sądzicie? Za bardzo nic, nie? Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak. To nam w jakiś minimalny sposób może się przydać, na przykład wykradnij lasso, ale poczekamy sobie z tym lassem na coś mocniejszego. Tego wzmocnimy. Fajnie by było w końcu te kolco zwierzę, kolco zwierzę, mechy. Y, tak, mechy. Tylko ja nie chcę odbicia botów za bardzo. No ale chyba weźmiemy, wiecie co, bo jednak boska tarcza. Zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy tak. Pokupujemy, żeby Sulfurusa dostać. I możemy wykradnąć jakiegoś losowego.
Szkoda, że zaklęcia nie możemy. dwa jeden to nie jest dużo, ale możemy zrobić w ten sposób. Kupić spiczastą, dopakować tego, wrzucić. No i na tym zostawimy, ale spójrzcie, jak słabo mechy przychodzą, akurat ich potrzebujemy.
Ciągle masz szansę.
Okej, przegrać chyba z martwym nie powinniśmy. Ja sobie wystawiłem tego czasoskocznego, czasoskoczną łowczyni trochę bliżej, żeby oczywiście zginęła, żebyśmy tą spiczastą strzałę dostali. Ale znając szczęście, to może nie trafić. Oczywiście, że nie. No dobra. Jak my tu wyglądamy? No, z tym przegraliśmy, no ale tam nie mieliśmy szans. No a zresztą zobaczymy. Ale i tak to wygląda średnio. Mm, dobra, jest jakiś mech.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Okrzyk bojowy otrzymujesz losowego wolumizatora z magnetyzmem. No i to już jest jakieś coś.
Solidny strategiczny ruch.
Zróbmy tak, zróbmy tak. Yy, sprzedamy tego. No i wiecie co? Jednak zrobię tą karczmę. Ja chcę jak najszybciej zrobić karczmę. Póki co mamy trzydzieści w życiu i plus dwa w tym, w pancerzu. cztery jeden. Troszeczkę zwiększyliśmy. Hmm. No chyba zaklęcie będzie najlepiej. Tu damy. siedem dwanaście, żeby ginął. Duszołam. Hmm. Daj stronnikowi plus dwa, dwa oraz prowokację. Czy my chcemy prowokację na Mechagnomie? Powiedziałbym tak, czemu by nie? Z jednej strony. Czemu by nie? Dostaliśmy tą papugę. Agonia, no dobra, no w sumie można się tak pobawić. No, zrobić tak, zrobić tak. Nie, co ja... Z... Dobra, jaki ja głupi jestem, moi drodzy. To jest niemożliwe. No tak. Miał iść, miała prowokację iść na mechagnoma, poszła sobie na czasoskoczną. Czasoskoczną łowczyni, no to fajnie. Ale przynajmniej mamy papugę, będziemy dostawać prawdopodobnie
Nie mam innych, ale trzymam kciuki za ciebie.
dwa razy będziemy dostawać agonię. Tą szpiczastą strzałę, no to fajnie. To jest jedyny plus. No i proszę, można dostać fajną hienę? Można. No i z tą hieną już wiadomo, będziemy mieli wielkie problemy. Choć ona ma kolco zwierzę, więc faktycznie nie ma samych bestii, więc to dużo nie da. Więc zaraz zobaczymy. No ale dobra, mamy dwa te zaklęcia, to fajnie. No i proszę, przyjdźcie jakieś mechy, to może w następnym czasoskoku dostaniemy jakiegoś lepszego stronnika.
O, dobra, może być ten akordotron w sumie. Akordotron i w sumie akordotrona bym dał temu. To na razie będziemy dostawać plus trzy. Stronnikowi prowokację z jednej strony. No dobra, ale żeby papuga pierwsza atakowała, o to chodzi. Mamy wolumizatora. Ja bym wziął wolumizatora, czemu by nie?
To maleństwo jeszcze ci się przyda.
Może jeszcze tego dopakujemy.
Zobaczysz.
Tu możemy kogoś wykraść. No taki se, taki se bym powiedział. No i teraz tak myślę. Jeżeli wrzucimy, wrzucimy i sprzedamy, no dobra, zaryzykujmy, zróbmy tak. Zróbmy tak, kupmy to. Ja wiem, że już nie będziemy mieli yy, nieumarłych, a znaczy odrodzeń, ale mamy odrodzenie. Agonia, otrzymujesz losowego wolumizatora z magnetyzmem. No i to jest spoko, z papugą. Też by można było tak to porobić. Hmm. Dobra, niech ten wzmocni. Wzmocnimy trochę tego, trochę tego i tak zostawimy. Niby spoko, choć z drugiej strony wiecie co? No właśnie, którą agonię byśmy woleli? Ja bym wolał chyba, żeby z konstrukta przenoszącego wolumizatory nam przychodziły, no ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyglądamy. Praktycznie mamy tylko dwie jednostki jakieś takie cokolwiek zadające. Aha. No tak, sulfur nam się pojawił, więc wypadałoby, wiecie co? Ale wiecie co, jeszcze papuga może drugi raz atakować, więc kto wie. Może, może to też nie będzie najgorzej. Ale tak myślę, kogo bym wolał, żeby nam to... Problem jest taki, że nie wiem za bardzo, kogo bym chciał, żeby nam to wzmacniało. Bo na pewno nie papugę, choć z drugiej strony czemu by nie? Czemu by nie? A chodźmy, zrobimy złotą papugę i zagramy na złotej papudze. Oj, mech, gdy rzucisz dwa zaklęcia z karczmy, yy, użyj na wszystkich twoich mechach magnetyzmu satelity cztery cztery. Czemu by nie?
Przewidziałem to.
No to tak, wyrzucimy tego, wrzucimy tego, no a zróbmy złotą papugę, ale może zrobimy sobie karczmę, obym tego nie żałował. Zrobimy tak.
Dobrze kombinujesz.
Jedna sztuka złota. Boska tarcza pomsta, otrzymujesz losowego wolumizatora. To by nie było złe. Boska tarcza za każdym razem, gdy rzucisz zaklęcie z karczmy, daj twoim stronnikom z boską tarczą plus cztery do ataku. No, można tu porobić. Tylko pytanie co? Wykradnijmy. Tak. Tak coś czułem, że wykradnie nie tego, co powinno. Hmm. No właśnie. Co ja bym wolał? Boska tarcza? Czemu by nie? Zapiszemy sobie na pewno. Choć w sumie jakbym kogoś tu sprzedał, tylko kogo ja bym chciał sprzedać? Za bardzo nikogo. pięć zero, no pięć zero fajnie, ale z drugiej strony nie wiem po co ja go dopakowuję.
No ale niech jest, czterdzieści dwa dwadzieścia sześć, dobra. Niech papuga dostaje osiem osiem i niech odbicie bot ze względu takiego, że jest mm, boską tarczą też dostaje osiem osiem. No, zobaczymy. Wiecie co, złota papuga by nam dawała dwa zaklęcia.
Na wygraną.
Tak myślę, żeby agonię obydwu stronników aktywowała, więc fajna opcja. Ja bym tak się pobawił, wiecie co. A wiecie, jak będziemy rzucać zaklęcia, to znów czasoskoczny elektron będzie nam dawał satelitę plus cztery cztery. No jest to takie dosyć fajne dopakowanie. No i patrzcie, trzy spiczaste strzały, plus jakieś zaklęcie sobie tak okupić. No. No to nie jest źle. Okej i okej. Dobra, nawet fajnie wyszło. Tylko ja bym chciał na przykład z tego odbicia bota zrobić złotego. Mimo, że ja wiem, że on by rósł, jakbyśmy mieli jakieś, jakiekolwiek agonie w mechach, no ale nie mamy.
Nieźle sobie radzisz.
Okej, nieumarły mech.
Dalej.
Komu bym to chciał dać? Temu nie wiem, ale chyba temu strzelimy. Więcej wolumizatorów, a czemu by nie? Dobra, skupmy się na tym. Wykradnijmy, może coś fajnego. No wiadomo, jaki wejdzie. Ja bym tego wziął.
Wybrałbym
Pomsta, no to by nie było złe, tylko ja powiem wam szczerze, nie wiem za kogo. Nie wiem za kogo. Kupię to, troszeczkę zmarnuję. Dobra, mamy tu możliwość jeszcze...
solidny, strategiczny wybór.
No właśnie, komu by to dać? No właśnie, nie wiem, nie ma komu za bardzo. Możemy temu na razie dać. Powrzucać w ataku. No niech jest mocniejsza, plus pięć. Po odświeżeniu karczmy w tej grze daj tamtejszym stronnikom krwawe klejnoty, tak aby uzyskali plus dwa, plus jeden.
Solidny, strategiczny wybór.
Możemy. No i na przykład co? Magnetyzm byśmy kupili. Ja go chyba zamrożę. Yy, tylko widzicie, problem mam taki, że ja nie wiem, kogo się tu pozbyć. No, nie mam pojęcia kogo. Abym powyrzucał wszystkich. Tego autoakceleratora wrzuciłbyśmy, magnetyzm mieli. Nad tym się zastanowił. No zobaczymy. Na razie zamrażam i poczekamy. No dobra.
Wszyscy mają cię na celowniku.
osiem osiem, papuga. O hu, hu, demoniasty. Mocny koleś. Tym bardziej, że dostajemy, wiecie co, zaklęcia. Też nie mogę mieć całej ręki zapchanej stronnikami. No właśnie. Ale oberwaliśmy.
Fajnie i niefajnie. No, dosyć mocno oberwiemy tym razem. Ale popatrzcie, ile kart pozdobywaliśmy. Oj, piętnastek. No, bolesny. No i trochę nie mam na nich wpływu. Okej. Wykradniemy, możemy wykraść. Magnetyzm. No nie przyszło to, co powinno. Dobra, porzucam plus pięć. No tak ciężko powiedzieć komu, bo z jednej strony i ta papuga by się przydała mocniejsza. Ten ma boską tarczę, więc też bym chyba go z jednej strony też chciał go mieć mocnego. No chyba że wywalimy odbicie bota. Też jest taka opcja. Tylko że jak ja tego wyrzucę, no to on jednak czterdzieści trzy do tego boska tarcza. No właśnie. Okrzyk bojowy, no na razie nie wrzucam. No kiepsko to wygląda. Bardzo kiepsko. Nawet bym rzekł. czterdzieści dziewięć trzydzieści osiem, no. Hm. siedem sześć, też dobra sprawa. No powiem wam, jest problem, jest problem. No mamy tu dużo mechów, chyba tak zrobimy, wiecie co. Ja chyba wyrzucę tego odbicie bota, ale czterdzieści dziewięć trzydzieści osiem, jak na naszą, e, na naszą armię to jest dosyć mocna jednostka. A tak naprawdę wypadałoby, żeby wszystkie tu były, te, które posiadamy. No ale z drugiej strony ona nas tak blokuje, że nie mogę nic zrobić. A gdybyśmy złotą dostali, to by też się mocno... No nie wiem, nie wiem. A muszę powyrzucać te karty, no. I popatrzcie, nie ma innej jednostki, którą moglibyśmy mieć złotą, jak odbicie bot. Wszystko pojedyncze. Oj, no dobra. No chyba tak zrobimy.
Teraz na Laura.
Chyba tak zrobimy. Ja się w końcu muszę ruszyć z tym wszystkim. Dobra. Okej. W sumie to odbicie, w sumie te też nie są złe. Ja bym w sumie temu odbicie botowi, wiecie co, dał prowokację, żeby ściągnęli mu boską tarczę. On tą boską tarczę później zdobędzie. Dobra. No jak dobrze uderzy, no to powinniśmy sobie poradzić. Dobra. Jest ok. No i kończymy z ziomeczkiem. I chyba stracimy zaklęcie przez to, że mam pełną rękę. Więc dobra. Robię to, co mówiłem. Nie jest takie super opłacalne, no ale dobra. No ale cóż. Dobra. Tego możemy jeszcze wrzucić.
Moje zadanie.
Dobra, no i pokupujemy akordotron. Zrobimy jedną potężną jednostkę, czemu by nie.
Plus pięć, ale ja może zanim to będę robił, to może poszukam. Coś czuję, że wiecie, co nam przyjdzie. Odbicie bot, <laughs> a jednak nie. Boska tarcza po odświeżeniu karczmy to nie. Zróbmy tak. Jest kolejny wolumizator. Hmm. No ale w sumie możemy tak się pobawić z jednej strony, choć nie wiem. Żeby go kupić. No dobra.
Też mi się nie Masz tu trochę złota za fatygę.
Zróbmy w ten sposób. O, mamy i złotego. No i tego wyrzucimy. Wrzucimy sobie tego. No to nie jest jakaś mocna jednostka, no ale moi drodzy, kto w dzisiejszych czasach jest mocny? Uuu, wirujący lasobot. Boska tarcza, furia wichru, natchnienie, otrzymujesz losowe zaklęcie z karczmy. Ciekawe. Czy ja bym nie wolał go? Może i tak. Czy ma jakieś opcje na atak? Nie wiem. No ale ma boską tarczę. Zrobimy tak, tak. Odświeżymy sobie, kupimy złoto, wrzucimy, no i zamrozimy. Z tym na początku obrywaliśmy, więc zobaczymy, ale patrzę, trzy rundy temu walnęliśmy go za jedenastkę, więc postaramy się to powtórzyć. No na pierwszy rzut oka mamy dosyć mocne. Znaczy ja mówię, że mamy dosyć mocny, a mamy jedną jednostkę mocną. No, więc może być różnie. O, pancerz dostaniemy, też się przyda. Jest limit, nie ma limitu obrażeń. To jest taki minusik, jeśli chodzi. W sumie gdyby ten po lewej zginął jako pierwszy, to ten by dostał boską tarczę. No tak. Ale nawet bez tego sobie radzimy. Trzy za ósemkę, moi drodzy, akurat, akurat. Idziemy ostro w jednego, w jednego mecha. No ale trudno.
Twoi stronnicy pokazali
Trzeba sobie jakoś radzić. A, zostało tylko jedna jednostka, więc widzicie sami. A zróbmy karczmę. Niech jest poziom ostatni karczmy. Konstrukt przenoszący. Możemy. Sprawdźmy. Magnetyzm. Oczywiście, że tak. Możemy pancerz ustawić. Wykradnąć. Wykraść. Nie wiem, zobaczymy. Dopakujemy. Silna jednostka. Ja bym z jednej strony mógł ją wrzucić w inną, wiecie, stronę, żeby straciła boską tarczę i później jak te y, będą obrywać, y, no to on będzie się ten y, odradzać boska tarcza, ale lepiej by było mieć chyba prowokację na nim, wiecie co?
No właśnie, lepiej było mieć prowokację, bo on nie będzie się dopakował osiem osiem, chociaż nie wiem, czy osiem osiem to jest taka, wiecie, niesamowita rzecz, więc robimy tak. No i w sumie chyba tyle. No i zobaczymy, czy coś to da. No teraz zerknąłem, że tego trzeciego ten demonik tam załatwił za trzydzieści dwa punkty, więc raczej ciężko. No dobra. Raczej ciężko. Raczej przegrywamy, a nie raczej ciężko. No ale dobra. Choć w sumie, choć nie, nie ma limitu obrażeń, więc na pewno obrywamy. Może by się udało, wiecie co, załatwić jeszcze tam. No nie, on sobie dobrze zrobił tą boską tarczę, yy, znaczy prowokację. Ale reszta by się umiała odbijać od niego. Dobra, to raczej nie starczy. Yy, Kwestia tego, choć niskie, nie niskie. Zobaczymy. dwadzieścia trzy, więc praktycznie idealnie. O jeden za dużo. Dobrze, moi drodzy, jakoś nie było super, nie było najgorzej. Drugie miejsce, więc trzeba się cieszyć. Ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczyska.